Hej, cześć, siemanko, z tej strony Grubson102 i to jest, tak jak obiecałem, filmik z Camtasia Studio 8, ten update można powiedzieć, i jest ze mną dzisiaj.
I witamek. Dzień dobry.
On tam gra, bo my graliśmy generalnie w Minecrafta. I teraz postanowiłem, że nagram odcinek, to tak. Wchodzimy sobie, szukamy, będzie kod w opisie jakiś, a jak nie zadziała, to poszukajcie na internecie, po prostu wpiszcie Camtasia Studio 8K, nawet wam pokażę. Wchodzimy. Camtasia. Na YouTubie najlepiej poszukać. No, YouTube. Na YouTubie najlepiej poszukać. I wiadomo, kodzik. Honorary user, ja mam kod. Też znalazłem na internecie i od razu mówię, że pomysł nie jest mój. Znalazłem go na internecie i chciałem go przedstawić wam. I wpisujemy honorary user. I teraz tak, odłączamy internet. Poczekajcie chwilę, odłączę. Ja nie wiem, jak macie router, albo nie, po prostu ja nie odłączę od routera, tylko się rozłączę z internetem. Boże. Jaki ten komputer jest chory. Aj, to dobra. Połącz lub rozłącz. Dobra, słuchajcie, ja odłączam od routera kabelek. Urwię mnie teraz ze Skype'a. Kanał Irka podam w opisie filmu. Podać?
No, zwalam.
Zezwolenie. Tak, to był Minecraft. Teraz mi powinienem internetu nie mieć. Ja nie wiem, czy ten sposób mi zadziała. Powinienem internetu nie mieć. Słyszysz mnie? Tak, nie mam internetu. Doskonale, wyjdź. Poczekam, czy jest odłączony. Zobaczymy do końca. I jak internet jest rozłączony. Czy mój jest? Mój jest. Się rozłączył. Jeżeli jest internet rozłączony, wpisujemy honorary user, kodzik i zakończ.
Będzie teraz się nam ładowało. I gdy się ładowało, wyskakuje nam takie okienko. Powinno wam i taki kodzik wyskoczy, takie, o Jezus, okienko wyskoczyć, ale plujecie na to, klikacie OK i macie Camtasię. Albo nie, słuchajcie. Camtasia Studio 8. I tak to powinno wam działać. Czyli wychodzimy z Camtasii, jeszcze raz wam pokażę. Wychodzimy z Camtasii, wchodzimy, pokazuje nam się to i Camtasia jest nasza, nie pyta się nas o kodzik. Dobra, słuchajcie, i to by było na tyle. Wiem, że króciutki odcinek, ale no to jest krótkie. Dobra, słuchajcie, do zobaczenia, do usłyszenia, na razie.